Spotykamy się dzisiaj w związku z kursem, który będzie organizowany dziesiątego, jedenastego, dwunastego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Tu pytanie do pana doktora. Jak się zaopatruje na ten kurs? Jak go widzi? Co nowego można zapowiedzieć w związku z tym kursem?
A potrzeba naszych czasów, naszej cywilizacji, panie Leopoldzie. Oprócz tego, że z panem Andrzejem dajemy umiejętności, uczymy się technik hipnotycznych, jak hipnotyzować, jak wykorzystać drugi punkt dla terapii, jak prowadzić konkretną psychoterapię w hipnozie. Pan był świadkiem wiele lat, jak to u nas było. Ale zgodnie z opinią pana i pana Andrzeja i pani kierowniczki, pani Izabeli, ludność potrzebuje się rozwoju indywidualnego, rozwoju umysłowego, kształcenia siebie jako osobowości, co nazywano po angielsku za oceanem self-made man lub, jak patrzymy, panie Leopoldzie, self-made woman. Wszędziebiorca osoba, która uczestniczy w naszych sprawach, to miła dla nas. I uczymy ludzi nie tylko dojść do zerowej linii zdrowia, ale energia, z którą walczyli przeciw problem, przeciw cierpień, ona nie jest zahamowana. Ona potrzebuje, żeby nie była rozsiana do wykorzystania ją dalej. I ta energię my, naszym zdaniem, wspólnie musimy wykorzystywać, żeby dać drogowskaz dla człowieka samodzielnego rozwoju przyszłości. To moja prywatna opinia. Może
Bardzo dobrze, panie doktorze, i myślę, że tu się razem z, z panią Izabelą zgodzimy. Pani Izabela jest organizatorką naszego kursu, pana Aleksandra, pana doktora Aleksandra i pana doktora Andrzeja Kaczorowskiego. Więc Iza, mam do ciebie pytanie, jeżeli mogę zadać je oczywiście, nawet powinienem. Jak organizacyjnie będzie wyglądało w czasie kursu, jeżeli
Zaczynamy w trasie kursu o godzinie dziesiątej. W czasie kursu są małe przerwy. Duża jest obiadowa, która się zaczyna o czternastej. My w cenie dajemy posiłek, żeby ludzie mogli się razem łączyć.
Mam zapytanie, przepraszam, że przerwę.
Pani
Pani Izabela, moim zdaniem, jak pani o tym sądzi, przerwa obiadowa jednocześnie u nas to raczej trening komunikacji, bo kursanci są nieśmiali. W trakcie picia herbaty, jedzenia, oni mogą uśmiechać się, rozmawiać o naszych lekcjach. Pani zgadza się z, się z moim podejściem?
Tak, oczywiście.
Tak? To może być.
Pani Izabela, o której kończymy kurs danego dnia?
Oblicze.
O godzinie dziewiętnastej, zawsze o osiemnastej, ale zawsze się przedłuża między dziewiętnastą a dwudziestą. To trzeba się przygotować na to.
Dobrze. Jest tu, z tego co ja wiem, jest w stanie pani tu zorganizować kursantom nocleg. Jak to wygląda z noclegiem? Jest w stanie pani, tu mamy niedaleko hotel taki, jak to wygląda?
Tak, w razie czego jak ktoś będzie miał problem z załatwieniem noclegu, można, możemy zorganizować, raczej zadzwonić i zarejestrować pokój.
Bardzo, myślę, że to bardzo ułatwi kursantom tu yy, nasz, z, z nami kontakt i tym bardziej yy, mi, yy, miło spędzą czas wtedy w, w, tu i w hotelu, i tu u nas.
Załatwić.
Yy, ja myślę tak, jeszcze następne pytanie do pani mam, jeżeli chodzi o drugi dzień. Yy, czy jak to będzie wyglądało? Wiem, że będzie tak, że tak jak zawsze robimy na kursie, czyli będzie cho- chodzenie po szkle.
Będzie chodzenie po szkle lub chodzenie po żarach, bo to już zależy od pogody.
Od pogody, tak? I od organizacji tu. No to myślę, że albo to, albo to. Myślę, że w marcu już na tyle będzie ciepło, że będzie chyba można było po ogniach pochodzić. Tak, panie doktorze?
No i po tym e, twórczym chodzeniu po żywiołach, nie inaczej jak to określić, zawsze to była dobra tradycja, był tak zwany, jak mówiono po angielsku, party, bankiet, taka dobra kolacja z muzyką, z dowcipami. Chyba tak będzie, pani Izabela.
Tak, oczywiście.
Tak? Pani to kontroluje?
Tak, kontroluję.
Dobrze, tu jeżeli chodzi o trzeci dzień, Pani Izabelo, to jest tak, że też zaczynamy o, o, o dziesiątej godzinie rano i rozdanie dyplomów robimy troszeczkę wcześniej, bo to zależy od osób, które będą wychodzić, ale myślę, że tak koło siedemnastej. Jak to?
Tak, tak, szesnasta, siedemnasta, bo tak później są najczęściej na końcu pytania i odpowiedzi.
Jest szesnasta, siedemnasta jest rozdanie.
No i pożegnanie.
No i oczywiście mały to egzamin, panie doktorze, prawda? Takie dwa pytanka do każdego. Myślę, że się przydadzą zawsze.
Gdyby pani Izabela pozwoliła, jak i zeszłym razem, żeby egzamin to wyglądał pani Izabela jako święto, żeby egzamin, pytania z naszej strony zespołu wykładowców byli twórcze, żeby osoba e, potwierdziła swoją wartość w trakcie naszych zapytań. No taki mały teatr. Pani potrafi to ponownie zorganizować?
Oczywiście.
To bardzo nas tu cieszy. To, to myślę, że tu, jeżeli chodzi o takie organizacyjne bardzo sprawy, to myślę, że już tu wszystko powiedzieliśmy i myślę, że będzie bardzo sympatycznie, będzie to fajnie zorganizowane, to więc tu pani Izabela wszystkiego dopilnuje. Jeszcze mam pytanie, jeszcze jedno dotyczące książek i płytek, bo to są rzeczy, które dotyczą materiałów. Oprócz materiałów, które dos-, dostaną, tak, pani Izabelo, kursanci?
Tak, jak Państwo dostaną materiały, jeszcze będzie można nakupić książki i płytki, które są tutaj do sprzedaży. Są, będą najnowsze jeszcze płytki, które niedługo będą wydane, więc będzie taki większy asortyment.
Bardzo dobrze. I te płytki, dodajmy, że to są niezbędne też rzeczy do tego, żeby się kształcić tu u nas. No myślę, że bardzo fajnie e, przebiegło nasze spotkanie dzisiejsze i chciałbym podziękować w takim razie panie doktorze, pani Izabelo, dziękuję ślicznie.
Dziękuję, panie Leopoldzie.
Bardzo miło było, że...
Również.
Dziękuję, pani Iza.
Mm, dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Do widzenia.
To coś, zaśpiewamy coś, Aleksander.
Надоело говорить и спорить, и любить усталые глаза.
No, хорошо.
В флибустьерском дальнем синем море бригантина подымает паруса, бригантина подымает паруса. Капитан, обветренный как скалы, вышел в море, не дождавшись нас. На прощанье подымай бокалы золотого терпкого вина, золотого терпкого вина. Пьем за яростных, за непохожих, за презревших грошевой уют. Вьется по ветру веселый Роджер. Люди Флинта песенку поют, люди Флинта песенку поют. И в беде, и в радости, и в горе только чуточку прищурь глаза. В флибустьерском дальнем синем море бригантина подымает паруса, бригантина подымает паруса.